Kur... Ale mnie ręka boli. A! Czekaj, weź dotknij podłogi. Do A! Poczekaj, poczekaj. Kur... Nie ruszaj. Dobra, ja muszę rękę położyć na glebie. Dobra. A! Nie, ja jestem, nie, to nie Dominika Bokadra, nie.
Dobra.
A! Kurwa! Kurwa! O Jezus! O Jezus! O matko! Dobra, koniec, kończ.
Nie no, chyba żartujesz.
Posłuchaj, wykorzystujesz to, że ja mam to ciasto zapięte, no i mnie denerwujesz. Dzień dobry, widziała pani takich debili, czy nie?
Jasne.
Nie wiem. Mądra jesteś! A! A! Zatrzymają mnie, zobaczcie, ale masz przejebane. A! A! No weź, kurwa, to mądra jesteś! Mądra jesteś, powiedz mi!
Hop, jak sarenka, dawaj.
A! Kurwa, powiem wam.